Gdy zapada noc i panuje cisza, nasze umysły często wypełniają się myślami, zmartwieniami i lękami. Często to, co udaje nam się ukryć w ciągu dnia, nabiera mocy w ciemności, pozbawiając nas spokoju i snu. Lęki te mogą dotyczyć przyszłości, rodziny, zdrowia, finansów, a nawet sytuacji, które wydają się wymykać spod naszej kontroli. Nasze serca stają się niespokojne, a dusze zmęczone, jakby dźwigały ciężar nie do udźwignięcia w pojedynkę. Istnieje jednak potężny duchowy sekret. Poddanie wszystkich tych lęków Bogu przed snem. Powierzając Mu swoje lęki, uświadamiasz sobie, że nie jesteś sam i że istnieje kochający Ojciec, który troszczy się o każdy szczegół twojego życia. To poddanie przynosi natychmiastową ulgę, przynosząc spokój sercu i pewność, że możesz odpocząć bez lęku. To, co wydawało się nie do zniesienia, przemienia się w pewność i nadzieję, ponieważ wiesz, że Bóg jest potężniejszy niż jakikolwiek lęk. Dzisiaj nauczysz się specjalnej modlitwy, aby oddać swoje lęki Bogu i zasnąć w pokoju, czując Bożą opiekę otaczającą Twoje życie i Twoją rodzinę. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej modlitw wzmacniających Twoją wiarę. Zostaw komentarz z napisem „Oddaję swoje lęki Bogu” jako akt zaufania. Kliknij przycisk „Lubię to”, aby ta wiadomość dotarła do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują spocząć w pokoju w Panu. Pierwszym krokiem do przezwyciężenia lęków, które dręczą nasze umysły i serca, jest przyznanie się do nich przed Bogiem. Często staramy się ukryć to, co czujemy, jakby możliwe było zamaskowanie lęku i niepewności, które w sobie nosimy. Jednak Pan zaprasza nas, abyśmy otworzyli serca i powierzyli Mu wszystko, co nas martwi. Nie ma znaczenia, czy twoje lęki są duże, czy małe, czy wydają się logiczne, czy wręcz przesadzone. Dla Boga nic nie jest nieistotne. On troszczy się o każdy szczegół twojego życia i chce, abyś złożył w Jego ręce wszystkie ciężary, które cię przytłaczają. Kiedy rozpoznajemy nasze lęki, robimy istotny krok w kierunku wyzwolenia. Pomyśl, ile razy nie mogłeś spać, martwiąc się o jutro, rachunki do zapłacenia, wyniki badań, zdrowie bliskiej osoby, a nawet problemy w pracy. Te lęki zakorzeniają się w naszych umysłach i rosną, gdy nie poddajemy ich Bogu. To właśnie tutaj modlitwa staje się naszą najpotężniejszą bronią. Zrywa łańcuchy lęku i przypomina nam, że nie jesteśmy sami. Słowo Boże naucza nas w pierwszym liście Piotra 5:7. Wszystkie wasze zmartwienia przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Oznacza to, że nie musimy żyć w niewoli strachu. Kiedy się modlimy, deklarujemy, że nie ufamy własnej sile, ale Bożej mocy, która zatroszczy się o to, co jest poza naszym zasięgiem. To właśnie w tym momencie nasze serca znajdują ukojenie, ponieważ uświadamiamy sobie, że walka nie jest już nasza, ale Pana. Podczas modlitwy wyobraź sobie, że każdy lęk zostaje zamknięty w pudełku i oddany w ręce Boga. Wyobraź sobie, że mówisz: Panie, nie udźwignę tego sam, ale wiem, że Ty możesz sobie ze wszystkim poradzić. Taka postawa wiary całkowicie odmienia sposób, w jaki stawiasz czoła wyzwaniom. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, teraz postrzegane jest z boskiej perspektywy, gdzie żaden lęk nie jest w stanie pokonać Bożej miłości i opieki. Ważne jest, aby pamiętać, że poddanie się lękom nie oznacza ignorowania problemów, ale zaufanie, że Bóg ma nad nimi kontrolę. Często wróg próbuje zasiać w naszych umysłach przekonanie, że jesteśmy sami lub że nie ma rozwiązania. Ale modlitwa przełamuje to kłamstwo, ponieważ łączy nas bezpośrednio ze Stwórcą, który jest źródłem wszelkiego bezpieczeństwa, pokoju i nadziei. Powtarzaj tę modlitwę w sercu. Panie, uznaję moje lęki i niepokoje. Nie chcę już dźwigać ich sam. Oddaję teraz w Twoje ręce wszystko, co odebrało mi spokój. Ufam, że jesteś potężniejszy niż jakikolwiek lęk i że już troszczysz się o mnie i moją rodzinę. W Tobie odpoczywam i w Tobie znajduję potrzebne mi bezpieczeństwo. Praktykując tę modlitwę codziennie, wyrobisz sobie nawyk wiary i zaufania. Stopniowo uświadomisz sobie, że to, co kiedyś nie dawało ci spać w nocy, nie ma już nad tobą żadnej mocy. Strach słabnie, gdy zostaje wystawiony na światło Bożej obecności, a wiara rośnie, gdy uświadamiamy sobie, że On nigdy nie zawodzi. Teraz, gdy rozumiesz, jak ważne jest rozpoznanie i poddanie swoich lęków Bogu, pamiętaj, aby każdego dnia wzmacniać swoje życie duchowe. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz, aby otrzymywać więcej modlitw, które odnowią Twoją wiarę. Zostaw komentarz z napisem „Moje lęki są w rękach Boga” i kliknij przycisk „Lubię to”, aby to przesłanie nadziei dotarło do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują odpoczynku w Panu. Kiedy oddajesz swoje lęki Bogu w modlitwie, dzieje się coś niezwykłego. Pokój, którego nie da się wytłumaczyć ludzką logiką, zaczyna ogarniać twoje serce. Ten pokój nie zależy od okoliczności ani natychmiastowych rozwiązań, ale rodzi się z zaufania do Boga, który ma wszystko pod kontrolą. Właśnie tego uczy nas list do Filipian 4:7. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Ta obietnica ujawnia, że nawet pośród zmagań, niepewności i zmartwień można odpocząć. Prawdziwy odpoczynek nie wynika z braku problemów, ale z pewności, że zostały już powierzone tym, którzy potrafią je rozwiązać. A kiedy to zaufanie w tobie zagości, twoje ciało, umysł i duch znajdą ukojenie. Sen przestaje być walką z lękiem, a staje się darem od Boga, który przywraca ci siły. Wyobraź sobie, że kładziesz głowę na poduszce, wiedząc, że nie musisz niczego kontrolować, bo wszystko już zostało złożone przed Panem. Wyobraź sobie, jak lęki, które kiedyś pozbawiały cię spokoju, zostają zastąpione przez pogodę ducha i nadzieję. Serce, które kiedyś biło mocno z niepokoju, teraz bije pewnie, wiedząc, że Bóg troszczy się o jutro. Duch, który był niespokojny, teraz odpoczywa, wiedząc, że zwycięstwo pochodzi od Pana. Ważne jest, aby zrozumieć, że zaufanie Bogu nie jest ucieczką od rzeczywistości, ale wyborem wiary. Oznacza deklarację. Nawet jeśli teraz nie widzę rozwiązania, wiem, że Pan już działa. Ta deklaracja zaufania wzmacnia twoje życie duchowe i otwiera drzwi cudom. Często Bóg działa, gdy odpoczywasz, ponieważ to w ciszy nocy przygotowuje zwycięstwa, które zobaczysz następnego dnia. Ta wieczorna modlitwa, odmawiana szczerze, zamyka drzwi lęku i otwiera drzwi pokoju. Przypomina sercu, że nie musi dźwigać ciężarów życia samotnie. Poddając się lękom i otrzymując boski pokój, budzisz się odnowiony, z większą siłą, by stawić czoła nowemu dniu. Strach, który kiedyś kontrolował twój umysł, traci swoją moc, ponieważ twoja wiara stała się silniejsza, a zaufanie do Boga jeszcze bardziej ugruntowane. Pomódl się teraz w swoim sercu tą modlitwą: Panie, dziękuję Ci, że powierzyłeś moje lęki w Twoje ręce i teraz otrzymujesz pokój, który tylko Ty możesz dać. Niech mój umysł będzie zachowany w Chrystusie Jezusie, a moje serce niech spoczywa w całkowitym zaufaniu. Śpię spokojnie, wiedząc, że Ty już się wszystkim zajmujesz. Jutro obudzę się odnowiony, pełen nadziei i wiary w Twoje działanie. To postawa tych, którzy wybierają zaufanie Bogu, poddają się temu, co ich obciąża i przyjmują to, co ich wzmacnia.
Im częściej praktykujesz to poddanie, tym łatwiej jest ci odpocząć w każdej sytuacji. Każdej nocy możesz zamknąć oczy, wiedząc, że jest wierny i kochający Bóg, czuwający nad twoim snem i przygotowujący twoje jutro. Jeśli ta wiadomość przemówiła do twojego serca, zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać modlitwy, które wzmocnią twoją wiarę. Zostaw komentarz z deklaracją zaufania. Odpoczywam w Bogu i kliknij przycisk Lubię to, aby więcej osób nauczyło się porzucać swoje lęki i zaznać pokoju w Panu. Dotarliśmy do końca dzisiejszej wieczornej modlitwy i wspólnie przekonaliśmy się, jak potężne jest oddanie naszych lęków w ręce Boga i odpoczywanie w pokoju, który tylko On może nam dać. Kiedy zamykasz oczy i decydujesz się zaufać, coś się w tobie zmienia. Lęk traci swoją moc, lęk ustępuje, a wiara rośnie. To właśnie w tym miejscu zaufania działa Bóg, przynosząc ukojenie twojemu sercu i przygotowując zwycięstwa, których nawet nie potrafisz sobie wyobrazić. Zawsze pamiętaj, nie jesteś sam. Podczas gdy śpisz, Bóg nadal działa, dbając o każdy szczegół i otwierając ścieżki, które wydawały się zamknięte. Pokój, który pochodzi od Pana, jest większy niż wszelkie zmartwienia, a sen, który On daje, jest słodki, regenerujący i pełen nadziei. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał już teraz, aby otrzymywać codzienne wiadomości i modlitwy, które wzmocnią twoją wiarę. Zostaw komentarz z deklaracją Ufam Bogu i kliknij Lubię to, aby to słowo nadziei i odpoczynku dotarło do większej liczby osób. Śpij spokojnie, bądź pewien, bo jutro jest już w rękach Pana.